Are you ready to run? I am under the stairs. Just remember your clothes and the light in your hair. I'll be over the hills in a minute or so. If you need me, just blink and I will let you know. The location is close, but a safer place. And tomorrow the rest will be set in place. Am I over the top? Am I crossing the line? Am I losing my cool right down to the spine? Come and lift me up. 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 It's the end of the year, but the love is still here.
Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Zbieram się właśnie do wyjścia. Zrobiłam taką mega konstrukcję tutaj na takiej tablicy. Mam nadzieję, że zaraz mi stąd nie spadniecie. Pozwólcie, że będę się zbierać i będę z Wami rozmawiała. Więc tak. Gdzie jest moja torba? Gdzie jest moja torba? Mam torbę, dobra. Yy, tak. O matko. Dobra, wiecie co, chyba pójdę gdzieś indziej, bo tutaj to zaraz się to skończy tragedią jakąś. <laughs> Dobra, dobra, czekajcie. O, pieśki nasze tutaj piękne śpią sobie. Słodziaki. Gdzie mam się usadowić? Powiedzcie mi, może tu przy stole? Nie mam statywu i jest to nie lada wyczyn, żebym tutaj mogła jakkolwiek się zawsze <clears throat> usadzić, żebyście mogli mnie dobrze słyszeć, widzieć. O! Ale ekstra! I naprzeciwko tego yy, okna. Dobra. Więc zaczynam odcinek. Raz jeszcze witam Was bardzo serdecznie z Londynu. Yy, mamy dzisiaj dzień Du, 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 du. Nie wiem, który, <laughs> jaki jest dzisiaj dzień, jaka jest data. Moje imieniny są dzisiaj! dwudziestego dziewiątego lipca, moje imieniny, czyli sobota. Jest, tak, sobota, sobota. Wiecie co, ja ostatnio po prostu jestem jakaś taka zakręcona, w ogóle nie wiem, co się dzieje, bo nie wiem, trochę jakaś dziwna, dziwna, dziw, dziwne rzeczy się dzieją ze mną. No dobra. Z takiej aktualizacji życia w Anglii jestem bardzo niezadowolona z tego, że cały czas nagrywam te vlogi nie tak, jakbym chciała. Powiedziałam sobie, wyjedziesz tam, to będziesz chodziła sobie po ulicach z aparatem w ręku, będziesz na bieżąco mówiła, co robisz, będziesz pokazywała milion rzeczy. I skończyło się na tym, że jak już nagrywam na mieście, to nagrywam to, co widzę, a rzeczy gadane nagrywam tu, w domu. Nie jest tak, jak chciałam. To jest właśnie coś, co mam nadzieję w końcu zmienię, ale zazwyczaj, kiedy już jestem na mieście i mam te takie chwile, żeby coś pooglądać też, a nie tylko biec do pracy, no to po prostu jest tyle ludzi wokół, że jestem tak przytłoczona tym wszystkim, że tylko trzymam ten aparat, kręcę to, co się dzieje dookoła mnie. Może mogłabym nagrywać dla Was właśnie takie momenty idąc do pracy i wtedy łatwiej mi by było takie coś zrobić. Na razie, dopóki jest jak jest, yy, będzie to wyglądało następująco, czyli będę się starała Wam tutaj opowiadać wszystko z domu i dopóki sobie tego wszystkiego jakoś nie ogarnę. Nawet widzicie, że jakoś mówię bez składu i ładu, bo ja w ogóle, moje życie tu jest takim wielkim takim pomieszaniem, ale nie, że negatywnym, pozytywnym. I pamiętam, jak, jak opublikowałam chyba na drugi dzień po przyjeździe, to był drugi vlog z Londynu, tutaj siedziałam przy stole i wszyscy zauważyliście, że jestem jakaś taka smutna, że coś się ze mną stało. I bardzo dobrze zauważyliście, brawo dla Was, macie bardzo dobre tutaj spostrzeżenia. Bardzo dobrze mnie znacie, miałam wtedy mega załamkę. Mm, byłam bardzo smutna, bardzo się tak martwiłam tym, nie tam jakąś tęsknotą, bo ktoś myślał, że to tęsknota za krajem, za rodziną i tak dalej. Nie, to po prostu chodziło o to, że nie mam tutaj przyjaciół moich i byłam lekko samotna, ale nie tęskniłam. Nie, nie, to nie chodziło o tęsknotę, po prostu chodziło o to, że zewsząd słyszę język angielski, coś, co jest dla mnie inne niż, wiadomo, język ojczysty. Jestem w środowisku zupełnie nowym, wszystko jest inne tutaj, jakby nie moje, nie takie ojczyste, nie, no więc ja, ja się czułam w tych dniach jak taki intruz trochę, przyznam się wam szczerze. Czułam się jak taki intruz i potrzebowałam kogoś, żebym mogła się wiesz, spotkać z jakąś osobą. Miałam taki, taką silną potrzebę, że w takich chwilach potrzebuję kogoś, kto byłby tutaj ze mną i żebym poczuła, że nie jestem taka sama, że nie jestem jakimś intruzem i mam chociaż jedną osobę, którą znam. Nie było tego. I naprawdę to mi dawało wtedy mocno w kość i Ech, masakra, no. Ale poznałam trochę fajnych ludzi teraz w pracy i jakby to się wszystko zaczyna zmieniać. Bardzo fajne miejsca poodkrywałam, po-, poodkrywałam, w których mogę poznawać nowych ludzi. Polecam Wam grupy różne na Facebookach, różne strony internetowe. Mm, mogę Wam wypisać pod linki pod filmem strony, na których ja sobie znajduję znajomych w internecie. Y, są takie strony społecznościowe na poznawanie sobie przyjaciół za granicą na przykład. I bardzo są fajne te strony, bardzo fajnych ludzi już poznałam. Mam nadzieję, że z niektórymi się spotkam niedługo. Często jest mi to ciężko zgrać, bo mam pracę. I właśnie, gdzie pracuję? Tak możecie się pytać. Y, ja sobie załatwiłam pracę będąc jeszcze w Polsce. Tak naprawdę już wtedy poczyniłam pierwsze kroki, żeby tą pracę dostać tutaj w Anglii. Znalazłam na stronie londynek kropka net ogłoszenie odnośnie pracy w barze, w takim jakby miejscu, no w jakiejś knajpie z jedzeniem. I wiedziałam, że na starcie ja mogę wymyślać, szukać jakiejś lepszej pracy i tak dalej, ale na starcie to, to nie jest ten czas. Ja mogę to zrobić później, szukać czegoś lepszego, ewentualnie, ale na start nie mogę wybrzydzać. Ja nie jestem taką osobą, ja mam, stąpam po ziemi, jak trzeba, to stąpam mocno i wiem, jakie są realia. I nie ma problemu, żebym poszła do innej pracy, niżeli praca moich marzeń w mediach czy, czy gdzieś. Nie, to jest życie tutaj prawdziwe i trzeba się utrzymać, więc jakby wszelki komfort, swoje jakieś marzenia wielkie, ogromne trzeba schować na początku do kieszeni i zacisnąć zęby, zacisnąć pas i zacząć zarabiać jakiekolwiek pieniądze, żeby się tutaj utrzymać. Bo to nie jest tak, że ja mam jakieś oszczędności ogromne na okres roku. Nie, nie, ja mam oszczędności, ale nie takie duże, więc absolutnie nie ma takiego luzu, swobody, że mogę sobie tutaj na wakacjach siedzieć, nic nie robić. Nie, nie. Ja już dwa miesiące przed przeprowadzką znalazłam sobie ofertę właśnie na tej stronie londynek kropka net. Napisałam do tego chłopaka, że jestem zainteresowana, że przyjeżdżam w lipcu i że potrzebuję tej pracy. <laughs> I czy będzie potrzebował kogoś na lipiec. No i chłopak był bardzo zdziwiony. Mówię to, bo już jak z nim rozmawiałam, jak przyjechałam, to powiedział, że nie ma takich sytuacji zazwyczaj, żeby ktoś tak wcześniej pisał do niego. I on był pewien, że ja po, ty, po tym miesiącu czy tam dwóch zapomnę o tym, że już się nie odezwę w tym lipcu. A ja co zrobiłam? Odezwałam się. I go to bardzo zszokowało. W każdym razie tak, lipiec nastał, jestem trzy dni już do wylotu, mam trzy dni do wylotu. Napisałam wiadomość, słuchaj, jestem już, zaraz będę w Londynie, jestem tuż przed wylotem, mam za trzy dni wylot, zaraz będę w Londynie, jestem wciąż zainteresowana, przypominam Ci, że jestem zainteresowana, że dalej chcę tej pra-, tą pracę dostać. No i on był w szoku i powiedział, że skoro ja tam będę w piątek, przyja-, przylatuję w piątek, no to przyjdź na dzień próbny w poniedziałek. No i dobra. No i na weekend miałam jeszcze, wiecie, biegałam po pałacach, tutaj śmigałam, turystka wielka, a poniedziałek już do pracy. No i miałam próbną zmianę tam trzy cztery godziny. No i tak, no i jest to knajpa z jedzeniem zdrowym, więc to mi pasowało. I wiadomo, sfera, którą teraz się zajmuję na YouTubie, jest jakimś dodatkiem. Bardzo się z tego cieszę, że mogę mieć z tego jakieś środki.
Ale to nie jest wystarczająco, żebym mogła nie pracować tutaj, absolutnie. A poza tym ja nawet tak myślałam sobie ostatnio nad tym, że nawet gdybym miała właśnie, bo są szanse na to, żebym mogła teoretycznie potraktować YouTube'a jako cały etat. Są takie szanse. Musiałabym mocno się nad, tak zebrać z tym, ale ja chyba nie chciałabym, bo ja w tej pracy, ja tam idę głównie dla ludzi. Ja tam poznałam tak fajnych ludzi, ja tam idę w celach towarzyskich. Oni są moją terapią. Kiedy ja tutaj się czuję źle, czasami, takie mam takie momenty, czuję się samotna, trochę mi jest gorzej. Idę tam i tam jest super. Są ludzie śmieszni, pośmieję się, porozmawiamy. Ja tam po prostu uwielbiam być ze względu na ludzi. Ym, więc chyba, chyba nawet bym nie chciała, żebym siedziała tutaj tylko zamknięta w tym domu, nagrywała filmy, miała z tego nawet więcej, a, a nie miałabym tych ludzi. Chciałam właśnie to wypośrodkować, czyli część mieć jakby dalej tutaj z takich rzeczy, które lubię YouTube'owych, a część sobie chodzić tam y, na razie, y, żeby mieć też y, kontakt z ludźmi. Powiem Wam, że teraz już troszeczkę się tak jakby tutaj zaklimatyzowałam. Już minęły trzy tygodnie, od, odkąd przyjechałam. Tak, wczoraj minęły trzy tygodnie, szybko to leci. No i już wiadomo, że tamta praca, w której jestem, gwarantuje mi z dnia na dzień jakieś tam dodatkowe przychody, więc mogę traktować ją jako już tą pracę, którą mam i która mi zapewnia jakieś tam możliwość utrzymania się. Ale sobie cały czas przeglądam oferty dodatkowe, bo wiadomo, no <laughs> tutaj chodzi tak naprawdę o pieniądze, więc jeżeli znajdę coś lepszego, to na pewno ta praca zmieni. To jest tylko praca taka na początek i, i tak, że zaczęłam pracować już po trzech dniach przylotu tutaj, że już z piątku, w poniedziałek już miałam pracę w zasadzie, a w piątek przyjechałam, przyleciałam. No to to jest i tak dla mnie moim zdaniem dobra, dobrze mi to się udało zrobić, że nie traciłam czasu na, yy, na siedzenie, tylko zaczęłam pracę szybko, od razu, żeby już zarabiać sobie coś. Tak więc nie, ja nie jestem księżniczką, która sobie siedzi i wszystko sobie na, na tacy, nie pójdzie do takiej pracy czy do takiej, bo, bo coś tam. Muszę się utrzymać i to jest najważniejsze. A wiadomo, chcę traktować YouTube'a dalej jako swoją pasję i, i robię to, łączę to dalej, jakoś udaje mi się na miarę możliwości dalej to kontynuować i, i nie chcę tego absolutnie. Tam były też takie wiadomości, że może skończę z YouTube'em. Nie! Mówię Wam, nie skończę, absolutnie nie. Nic się nie kończy, YouTube zostaje, D D O B zostaje, wszystko jest tak jak było. I też Wam mogę zdradzić, że są pewne, jest pewne zainteresowanie z dwóch miejsc yy, odnośnie mojej działalności YouTube'owej i są to firmy tutaj w Londynie. Więc może będzie szansa, żebym mogła yy, pracować w innym miejscu, już na bardziej fajnym takim, jakby związanym z moimi zainteresowaniami środowis- stanowisku. Środowisku? W środowisku tak, też bardziej moim, ale na stanowisku, które jest takie bliższe moim zainteresowaniom.
Ale to jest jeszcze etap taki, etap rozmów. Jest zainteresowanie fajne z dwóch miejsc, więc y, trzeba teraz to doprowadzić do skutku. Jeżeli coś się zmieni, to Wam oczywiście to powiem. Będziecie na bieżąco ze wszystkim. Myślę, że to nie jest dziwne, pewnie się spodziewaliście, że tak to się zaczyna w Anglii, że zaczyna się od po prostu czegokolwiek, żeby tylko już mieć pieniądze, a potem dopiero na miarę możliwości rozwinięcia swoich jakichś tam zdolności językowych, mm, obycia ze wszystkim, to można, yy, można szukać czegoś lepszego. No i to się, to, to się dzieje fajnie w taki sposób bardzo krok po kroku, yy, nie na wariata, bez takiego wielkiego stresu. Wtedy jest wszystko takie spokojne, bo możecie szukać coś, czegoś innego, ale macie cały czas tą pracę swoją i jakby no nie musicie się martwić, że szukacie pracy, ale jej nie macie i oh, kiedy będę miała pracę, bo nie mam na życie. Właśnie patrzę, przepływa bardzo ładny stateczek. Ostatnio w ogóle w nocy jaką miałam akcję, Matko Boska, muszę wam to powiedzieć, bo po prostu myślałam, że zejdę na zawał. Myślałam, że mnie tutaj nie zobaczycie nigdy, naprawdę. Śpię sobie. Jest godzina druga chyba trzydzieści. Słyszę pani tutaj, która mieszka ze mną, pani Helena, krzyczy: Marta! A ja śpię i mówię, to mi się śni, to chyba w śnie mnie ktoś woła. I dalej śpię. Ale to było takie, że wiecie, już mi się obudził umysł, ciało jakby spało, w ogóle to takie pół na pół było. I znowu słyszę, Marta! Ktoś mnie woła. Mówię, no kurczę, otworzyłam oczy, czarno dookoła. I mówię, pierwsza moja myśl, że chyba mnie woła Helena, ponieważ zaspałam do pracy. Ale to był dzień, kiedy miałam wolne. Poza tym było czarno, więc niemożliwe, ponieważ no, jak ja wstaję, to jest już jasno, to nie jest zima. No i mam wolne, to, to też jest ważne, tak? Więc to nie, mo- nie może chodzić o to. No i dalej, yy, mówię, dobra, dalej śpię. Znowu mnie ktoś woła. Mówię, no nie, dobra, to trzech razy sztuka. I jak po prostu, to było tak, jakby mnie ktoś nagle zaprogramował, tak jak w Simsach, wstań z łóżka. Bo ja jakby nie myśląc, po prostu się podniosłam i zaczęłam iść za tym głosem. Otworzyłam drzwi, idę tutaj, tutaj stanęłam, tutaj dokładnie stałam koło tego stołu, tu. Zaraz za wami jest balkon. Jak ktoś widział poprzednie vlogi, to możecie kojarzyć, jak to mniej więcej to wygląda. Stanęłam tu, tam jest w ogóle wyjście z mojego pokoju, tam. No i stanęłam tu. I tak stoję i się patrzę, a tu jest ciemno, nie ma nikogo. Boże, czy ja już oszalałam? Czy mi już się coś stało? Nie wiem, po prostu czy ja, <laughs> czy to jest moja wina, czy już po prostu ze mną jest tak źle, że ja słyszę jakieś głosy.
I stoję tutaj i nagle nie ma tego, tego y, krzyku, nikt mnie nie woła. Czarno jest, w ogóle te drzwi, tutaj są drzwi koło mnie, na balkon, są otwarte na oścież. One, one są często otwarte, ponieważ ym, jest bardzo duszno i my po prostu mamy otwarte te drzwi, ponieważ balkon jest taki oszklony, tak więc tam nie ma jakiegoś zimna, jest lekki tylko przewiew, więc często są te drzwi otwarte na balkon. No i stoję tu jak ten, <laughs> jak to nie wiem, co to, jak jakiś lunatyk. Stoję i się patrzę, taka totalnie, jakby ktoś mi przywalił z patelni i nagle słyszę: Marta! Znowu ktoś mi woła i słyszę to z balkonu. Idę na balkon, a tam stoi Helena w długiej sukience, bo ona śpi w takich długich sukienkach, takich, wiecie, trochę babcinych, a to znaczy nie jest babcine, tylko tak mi się to skojarzyło. No wiecie, takie długie do ziemi suknie, takie sukienki do spania. Proste, białe, jak ten duch. Stoi, włosy jej powiewają. No stoi na, na tym balkonie. Ja tak wychodzę, totalnie nie wiedząc, co się dzieje. Yy, I, I tak stanęłam koło niej, nie wiedząc, o co chodzi, czemu ona w środku nocy stoi na tym balkonie, czemu ona mnie woła, czemu ona w ogóle chce ze mną gadać w środku nocy na balkonie stojąc, kiedy jest czarno po prostu jak w kotłowni. I ona mówi do mnie: patrz. Ja się patrzę przed siebie i dosłownie po prostu przysięgam, płynie prom, który wygląda jak Titanic. Był tak ogromny, on był po prostu jak trzy razy dom nad nami. To był jakby ten rejs nocny, więc wszyscy tam spali o tej porze. Były, było tylko kilka zapalonych światełek, a tak to wszystkie, wszystkie okna, te sypialne, były pogaszone, więc on praktycznie cały był czarny, bez świateł. I płynie, a ogólnie był biały, tylko czarne były okna. Więc tutaj światełka miejskie, które były bardzo delikatne, tak go naświetliły dosłownie odrobinę. Więc widziałam tylko, że płynie ogromne białe coś z czarnymi szybami, jak jakiś statek widmo. I jeszcze bardzo cichy, tylko lekko obchodziła nam podłoga, bo my tutaj jesteśmy bardzo blisko tego, tego nadrzecza, więc wszystko się trząs-, trząsło, trzęsło, trzęsło, <laughs> przepraszam, trzęsło. Ym, I ja patrzę, a on tak bardzo wolno płynie, no tak wolno, że myślałam, że się nie rusza. I ona mówi, że właśnie on przepływa tutaj, że tylko raz na trzy miesiące płynie i że musiała mnie zawołać. A ja tak stoję, aha. I się patrzę na niego. I tak stoimy w ciszy i się patrzymy na ten statek. I on tak wolno płynął i my tak chyba ze trzydzieści minut stałyśmy tam, aż zniknął tam za zakrętem. Jeszcze żeby zakręcić, to musiał bardzo wolno to robić, więc my tak się patrzyłyśmy. Obie senne totalnie. Yy... I potem po wszystkim powiedziałam, aha, dzięki, że mi pokazała, że mnie zawołała i poszłam dalej spać. I rano wstaję i taka byłam zdezorientowana. Pytam się Helena, czy mi się dośniło, czy my naprawdę w środku nocy staliśmy na tym balkonie i coś płynęło. Ona mówi, nie, naprawdę, naprawdę płynęło. Ja mówię, aha, to dobrze, bo myślałam, wiecie, że coś mi się porobiło, że coś mi tam W głowie. Tylko ostatnio też Helenie, może nie powinnam tego mówić, a może nie wiem. To jest, jeżeli macie dystans do takich rzeczy, mm, nie będzie to dla was jakieś takie też strasznie hmm, obrzydliwe. No dobra, powiem wam, najwyżej, najwyżej to wytnę. Pomyślę przy montażu, że to dodać. W każdym razie Helenie wypadł ząb. No to jest śmieszne, no muszę to powiedzieć. Helenie wypadł ząb na dole. I wróciłam do domu, nagrałam to nawet. Nagrałam to wtedy, jak wróciłam do domu i tutaj psy narobiły strasznego rabanu, bo wywaliły śmietnik. No to ja te śmieci posprzątałam. I przychodzi do mnie Hel- potem Helena, ja jej pokazałam filmik, na którym widać, że psy narobiły tutaj bałaganu, a ona mówi, że tam gdzieś w tych, w koło tych śmieci było takie pudełko i tam był jej ząb. I ona tego zęba potrzebuje. I pyta się mnie, czy ja tego zęba wyrzuciłam jej. Ja mówię, że ja nie widziałam żadnego zęba. Ona mówi, że to psy chyba zjadły. Ja mówię, ale jak? I ona te śmieci przeszukiwała. Szukała tego zęba. Nie znalazła tego zęba. I bardzo zła Marta, bo wyrzuciła zęba, bo chciała posprzątać. Ja żadnego zęba nie widziałam. Fajna pani, naprawdę. No. I jak zaczęłam rozmawiać, to było słońce, teraz już nie ma słońca. Tak właśnie się dzieje. I co oczywiście mam w torbie zawsze? Parasolkę! Ostatnio wylał mi się fluid, podkład do twarzy w torbie i ta parasolka od środka była tak zalana, tak ją musiałam szorować. No, nieważne. No dobra, no to tyle gadania. Teraz uciekam już do centrum i, i, i korzystam ze swojego dnia wolnego dzisiaj. No i będę się do Was odzywała średnio co parę dni, żeby dać Wam aktualizację, co i jak u mnie się dzieje, czy, czy mam się dobrze. Jesteście dla mnie mega wsparciem, jak piszecie komentarze, więc błagam, piszcie komentarze, mi to mega pomaga. I dziękuję za wszystkie wiadomości odnośnie chęci spotkania ze mną w Londynie. Bardzo Wam dziękuję. No nie spodziewałam się tego, że będziecie aż tak chętne, bo przede wszystkim to były dziewczyny, żeby się spotkać i oferujecie mi tutaj swoje wsparcie, żeby, żeby gdzieś razem wyskoczyć, żebym nie czuła się taka samotna. Bardzo jest mi to, bardzo jest mi miło. No, to chyba tyle chciałam powiedzieć. Czy coś jeszcze? Jakieś ogłoszenia są? Chyba nie. Dobra, to się rozłączam. Kończę i do następnego. Buziaki. Pa!
I saw you dancing like heavy smoke. Have you fixed that treasured heart that's so broke? Here is the tape, follow me, give this a meaning, meaning. Do you wanna feel the rush when somebody's listening, listening? Heaven is Getting closer to the
Cześć kochani, witam Was ponownie. Robię właśnie obiad. Kupiłam dzisiaj y, sos tikka masala, ryż i tak kombinuję, jak to tutaj zrobić, żeby było ciepłe. <laughs> Tak, dla jasności ja nie używałam mikrofalówki u mnie w domu, bo nie, nie mamy mikrofalówki. Ym, więc no rozkminiam to, rozkminiam. Dobra, jeszcze na pięćdziesiąt sekund. Boję się zawsze, wiecie co, że mi coś wybuchnie i będzie potem afera. Yy, dobra. Aha, jedna bardzo ważna aktualizacja, jeżeli chodzi o kanał D D O B. Pytacie się mnie, czy będzie jeszcze jakikolwiek odcinek z serii Matka i Córka i tak dalej. Będą odcinki, nie martwcie się, będą. Wszystko wróci, wszystko jest na dobrej drodze. Natomiast na razie, dopóki ich nie ma, pojawiają się bardzo fajne odcinki ze Studio Allegro. Ostatnio pojawił się odcinek z moim udziałem, kiedy True Beauty Internal i Wróbelek malowały mi paznokcie. Robiły mi hybrydy. Bardzo, bardzo fajny, śmieszny odcinek, więc zaglądajcie na kanał T D O B. Odcinek hybrydowy i wszystkie, wszystkie inne. Pamiętajcie, że jak oglądacie jakiś film, gdzie jestem na przykład ja, to komentujcie, komentujcie, piszcie, że jesteście ode mnie. Będzie mi przemiło potem widzieć Was piszących właśnie komentarze, że przyszliście ode mnie. Dobra, wyłączam teraz wszystko tutaj. Chyba jest dobre. Możecie się śmiać, bo ja robię z tego nie wiadomo jaką trudną rzecz, ale uwierzcie mi, dla kogoś, kto nie używał mikrofali nigdy w życiu, to te wszystkie sprawy typu ile sekund, ile minut, ile, jaki tryb, to jest czarna magia. Ostatnio włożyłam w ogóle miskę, która jest nieprzystosowana do tego, żeby używać ją w mikrofali i miałam troszeczkę tutaj problemów z moją współlokatorką, właścicielką w zasadzie mieszkania. To znaczy nie, nie była na mnie jakoś bardzo zła, tylko przeraziła się, bo okazuje się, że włożyłam taką miskę, która może spowodować pożar. Tak więc to nie są takie <laughs> żarty. Muszę bardzo uważać. I mały, mały shopping zrobiłam. W ogóle ten, ten vlog jest mega długi, mam nadzieję, że lubicie takie vlogi długie. Mam mega fazę na takie galaretki. W Tesco je kupuję. Jedna ma chyba cztery kalorie tylko, czy pięć. Więc od razu idę i kupuję pięć. Są przepyszne, naprawdę. Tutaj mam smak mango i marakuja. Tu jest smak truskawkowy. Mango marakuja. I jeszcze dwie truskawki. Wiecie, żeby nie było mało, nie? Zawsze jak mam jakąś taką ochotę na coś słodkiego, to, to sięgam po to. I co jeszcze kupiłam? Kupiłam takie kawałki kurczaka, tak jak tutaj zrobiłam sobie kawałki kurczaka. Yy, sos tikka masala i ryż pełnoziarnisty. Kupiłam też chleb tostowy. Yy, to jest fajne, bo wiecie co, kupiłam się tak naprawdę na cały tydzień z jedzeniem. No dobra, może na pięć dni, cztery pięć dni, a wydałam na to dziewięć funtów. To mi się właśnie bardzo podoba w Anglii, że jedzenie jest naprawdę tanie, moim zdaniem. Yy, jest tanie. Wiecie co, mam strasznie, strasznego stresa, bo nade mną non stop przelatują samoloty i tak nisko, że jak one tutaj lecą, to mam wrażenie, że zaraz spadną na, na mnie, bo słychać normalnie silniki.
A ja, wiecie, no oglądałam się tych katastrof, kiedy spadł samolot na osiedle, no to po prostu ja, wiecie, mam taką, <laughs> takiego stresa. Ja wiem, że to już paranoja jest trochę to, co ja robię i mówię, ale tak to jest, jak ma się y, taką fobię, którą sobie w sumie sama zaserwowałam na własne życzenie. I mówię do Was osiem minut, może się znowu to robię, znowu to robię. Uwielbiam to miejsce, po prostu uwielbiam. Troszeczkę tam mi psują y, widoczek maszyny y, i za sześć lat niestety ten piękny widok, który <clears throat> gdzieś tam za kwiatami y, możemy zaobserwować, y, czyli Tower Bridge, to już niedługo zniknie, bo tutaj będzie ogromny, ogromny wieżowiec, ale prawa strona dalej ma się świetnie. Pięknie, pięknie, pięknie. Pieski są na spacerze. Cisza, spokój, nie ma nikogo. W ogóle mega, mega schudłam tutaj. Serio. Nie wiem, czy to kwestia jedzenia, czy ruchu, który mam, albo jednego i drugiego w zasadzie, no. Bo, bo naprawdę wszystko ze mnie spada. Spodnie tu mi... Wybaczcie, że tutaj jest jakaś taka y, piękna plama. O coś się musiałam tutaj ubrudzić, ale te spodnie były dopasowane. A one mi całe po prostu odstają i są takie, wiecie, jak ja chodzę, no to po prostu <laughs> nie wygląda to zbyt dobrze. I to samo się dzieje tu. Wszystko jest po prostu na mnie za luźne. Ale to to już po prostu wygrywa. Rurki. Mhm. Dobra, trzeba zacząć jeść. Kurczak, ryż, robimy masę. <laughs>